No to góry, do góry, dziecięca wiara, może nie może porzucać zaraz. Góry do góry, może nie może się doczekać na wielkie plum.
Nie dam rady, Bartek. Nie ma szans po prostu.
Witajcie, kochani, w tym drugim dniu naszych zmagań, w tym drugim dniu wchodzenia na górę.
No nie jest to wszystko łatwe. Łatwo było Panu Jezusowi powiedzieć tak, idę za Tobą, ale kiedy pojawiają się trudności, zmęczenie, przygnębienie, to już wtedy trudno jest. Dzisiaj, kochani, chcemy Was zaprosić do tego, żebyśmy razem z Panem Jezusem przeszli tę próbę wiary, jaką w swoim życiu musiał przejść także Abraham. Idziemy. Na tej drodze w górach napotykamy różne trudności. Czasem może być burza, może przyjść zmęczenie, czasem może nam się po prostu nie chcieć. Możemy mieć gorszy dzień. Tak jak w życiu, nie? Możemy mieć różne trudności. Na przykład nie chce mi się iść do szkoły.
Brat nie chce dać mi grać, pograć na komputerze.
Eee, nie chcę słuchać mamy, która każe mi sprzątać albo wreszcie wziąć się za naukę.
Koleżanka nie chce pożyczyć mi kredki.
Wszystko jakoś czasem wydaje się, że idzie nie tak. W życiu Abrahama i w jego wchodzeniu na górę Moria też, Bartek, tak było niestety, że Pan Bóg wystawił go trochę na próbę. Chciał Pan Bóg, żeby poświęcił swojego umiłowanego syna. Ale myślę, że najlepiej odda nam to przeczytany tekst Pisma Świętego.
Z Księgi Rodzaju. Izaak odezwał się do swego ojca Abrahama. Ojcze mój. A gdy ten rzekł, oto jestem, synu mój, zapytał. Oto ogień i drwa, a gdzież jest jagnię na całopalenie? Abraham odpowiedział, Bóg upatrzy sobie jagnię na całopalenie, synu mój. I szli obydwaj dalej. A gdy przyszli na to miejsce, które Bóg wskazał, Abraham zbudował tam ołtarz, ułożył na nim drwa i związawszy syna swego Izaaka, położył go na tych drwach na ołtarzu. Potem Abraham sięgnął ręką po nóż, aby zabić swego syna.
Ale wtedy anioł pański zawołał na niego z nieba i rzekł: Abrahamie, Abrahamie. A on rzekł: Oto jestem. Anioł powiedział mu: Nie podnoś ręki na chłopca i nie czyń mu nic złego. Teraz poznałem, że boisz się Boga, bo nie odmówiłeś mi nawet twego jedynego syna. Abraham, obejrzawszy się poza siebie, spostrzegł barana uwikłanego rogami w zaroślach. Poszedł więc, wziął barana i złożył w ofierze całopalnej zamiast swego syna. I dał Abraham miejscu temu nazwę Pan widzi. Stąd to mówi się dzisiaj: na wzgórzu Pan ukazuje się.
Rzeczywiście, księże, w życiu Abrahama nie było lekko, a szczególnie próba, aby poświęcić swojego jedynego i umiłowanego syna.
Zobacz, że czasem rzeczywiście Pan Bóg daje nam takie sytuacje, pozwala na nie, że jest nam zwyczajnie ciężko, ale wszystko, zobacz, jest po jedną rzecz. Po to, żebyśmy jeszcze bardziej zobaczyli, jak Pan Bóg nas kocha, jak Jemu na nas bardzo zależy, jak chce naszego szczęścia, co się wydarzyło chociażby na górze Moria, że Pan Bóg nie dopuścił do utraty ukochanego syna przez Abrahama. No właśnie, widzisz, czasem są różne trudności w życiu, czasem może nam się nie chcieć. Czasem niestety jest tak, że na tej drodze wiary przeszkadzają nam pewne rzeczy. Na przykład na tej drodze wiary może przeszkadzać nam telefon. Piękne widoki, cudowny świat. A niektórzy niestety nie potrafią przejść go wolnymi od telefonów. Kimś takim niezwykłym, kolejnym przewodnikiem na drodze naszych rekolekcji jest yy, niezwykły Polak, człowiek, który bardzo kochał Pana Boga, a poza tym bardzo kochał też naszą ojczyznę. Wiesz, Bartek, o kim mówię?
Myślę, że chodzi tutaj o świętego Jana Pawła drugiego.
No właśnie, zobacz, wszystko na temat Jana Pawła drugiego wiemy, ale najbardziej jak przeżywać trudności papież pokazał nam, jak myślisz, kiedy?
Przez swoją ciężką chorobę.
Jasne, że tak, poprzez cierpienie. Najbardziej Jan Paweł drugi udowodnił nam, że Pan Bóg jest blisko niego wtedy, kiedy przyszły trudy w jego życiu. Ale szczególnie w ostatnich latach jego życia Jan Paweł drugi pokazał nam, jak przechodzić przez trudy cierpienia. Chciejmy spojrzeć przez chwilę na jego życie.
Papież Franciszek niedawno ogłosił świętym Karola Wojtyłę, Jana Pawła drugiego. Jego proces kanonizacyjny był jednym z najszybciej przebiegających w historii. Ale czego Jan Paweł drugi dokonał? Co sprawiło, że został świętym? Może to, że choć wiele cierpiał, nigdy nie stracił nadziei? Bliscy Karola zmarli, gdy był młodym człowiekiem. Stracił mamę, nim skończył dziesięć lat. Miał dwanaście, kiedy umarł jego brat, a dwadzieścia jeden, gdy pożegnał ojca. Jego ojczyzna została w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku zaatakowana przez nazistów, a w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku znalazła się pod wpływem Związku Radzieckiego. A może powodem była wysoka kultura i wartości humanistyczne, które reprezentował. Jan Paweł drugi był pasjonatem życia, kochał sport i piękno przyrody. Nawet jako kardynał nadal jeździł na nartach i brał udział w spływach kajakowych. Kochał poezję i był aktorem marzącym o życiu związanym z teatrem. W okresie okupacji nazistowskiej, pracując w kamieniołomie, doświadczył trudnego życia robotnika. Był także wyjątkowo inteligentny. Wyróżniał się jako naukowiec i charyzmatyczny nauczyciel, którego sale wykładowe pełne były studentów. A może dlatego, że tak wiele podróżował i dotarł do tak wielu ludzi. Papież Jan Paweł drugi był niezwykle aktywny. Odbył dwieście pięćdziesiąt pielgrzymek, odwiedzając różne zakątki świata. Łącznie sto dwadzieścia dziewięć krajów. Napisał czternaście encyklik. Przyciągał niezliczone rzesze ludzi, w szczególności młodzież. Papież zapoczątkował tradycję Światowych Dni Młodzieży. Wziął udział w dziewięciu z nich, gromadząc miliony młodych katolików, którzy byli tak zainspirowani jego osobą, że zostali określeni pokoleniem J P dwa. Te doświadczenia zaszczepiły i rozpaliły w nim oddanie walce przeciwko ideologiom. Dzięki temu odegrał kluczową rolę w upadku żelaznej kurtyny, a w związku z tym w rozpadzie Związku Radzieckiego. Oczywiście, wszystko to jest ważne, ale czy nie zapominamy o najistotniejszym? Jan Paweł drugi został świętym przede wszystkim dlatego, że Chrystus był w centrum jego życia, że przyjmował każdego dnia z miłością i nadzieją wielką misję, jaką Chrystus mu powierzył. Jan Paweł drugi z pewnością doświadczył wiele cierpienia w swoim życiu. Wiara i modlitwa ojca były dla niego jak pierwsze seminarium. Będąc świadkiem poświęcenia, a nawet ofiary życia swoich przyjaciół i rodaków, w obliczu prześladowań nauczył się ufać, że nadzieja jest silniejsza niż lęk, a miłość potężniejsza od śmierci. Przeżył tę lekcję w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku w związku z zamachem na swoje życie. Dzięki nadziei pokonał lęk i cierpienie tamtych dni. Kierowany miłością osobiście przebaczył mężczyźnie, który do niego strzelał.
Jan Paweł drugi nie był po prostu aktywny. Wszystko, co robił, miało wymiar głęboko apostolski. Wiedział, że tłumy gromadziły się nie tyle ze względu na niego, ile z powodu prawdziwego głodu Boga. Jako obrońca praw człowieka Jan Paweł drugi walczył w imieniu nienarodzonych dzieci, osób chorych, starszych, ubogich i uciemionych. Przede wszystkim zabiegał o prawo do wyznawania wiary, o wolność, by nią żyć. Wiedział, że świat bez Boga jest światem bez radości, piękna, prawdziwego człowieczeństwa. Jan Paweł drugi wielokrotnie zapraszał nas do otwierania drzwi Chrystusowi. Przekonywał, byśmy nie obawiali się przyjąć Go do naszego życia, naszych rodzin i społeczeństw. Chrystus zna nas lepiej niż ktokolwiek inny, zna pragnienia naszych serc i tylko On jest w stanie je zaspokoić. Jan Paweł drugi wiedział, że to Chrystus wezwał go do służby. Więc by ukazać nam Chrystusa, oddał aż do końca wszystkie swoje dary i talenty, swoją siłę i zdrowie. Z tego właśnie powodu czcimy go teraz jako świętego Jana Pawła drugiego. Chrystus był w centrum jego życia, był jego radością, siłą i największą miłością.
Księże Karolu, a jak Pan Jezus powiedział?
Tak jak Pan Jezus powiedział.
No właśnie, bardzo często kojarzymy świętego Jana Pawła drugiego z kremówek, z barki i właśnie z tego słynnego wycinka w internecie. Ale to nie wszystko.
No właśnie, Jana Pawła drugiego często znamy z kremówek, uśmiechniętego, starszego człowieka. Ale czy pamiętamy jakieś jego słowa, jakiś jego przekaz, który by nas jakoś prowadził przez życie? Masz takie słowa Jana Pawła drugiego, Bartek?
Tak, mam. To są takie sztandarowe słowa w moim sercu, które święty Jan Paweł drugi wypowiedział na Westerplatte. Czyli musicie od siebie wymagać, nawet gdyby inni od was nie wymagali.
To niezwykłe słowa. Myślę, że chcemy je usłyszeć z ust Jana Pawła drugiego. Zobaczmy zatem ten moment, kiedy Jan Paweł drugi tak mówił do polskiej młodzieży.
Każdy z was, młodzi przyjaciele, znajduje też w życiu jakieś swoje Westerplatte, jakiś wymiar zadań, który trzeba podjąć i wypełnić, jakąś słuszną sprawę, o którą nie można nie walczyć, jakiś obowiązek, powinność, od której nie można się uchylić, nie można zdezerterować. Wreszcie jakiś porządek prawd i wartości, które trzeba utrzymać i obronić. I musi od was zależeć, wbrew wszystkim mirażom ułatwionego życia. Musicie od siebie wymagać. To znaczy właśnie więcej być.
No i na tej górze może być też niełatwo wspinać się w ten szczyt, więc łapiemy za najlepszy lokalizator, najlepszy G P S, który ma nas poprowadzić do Pana Boga. Zaczynamy różaniec. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Amen.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię.
Księże Karolu, nie myśli ksiądz, że po modlitwie różańcowej mocno w drodze na szczyt przyspieszyliśmy?
Słuchaj, niezwykła sprawa. W ogóle z Maryją to tak jest, że jak ci ciężko, jak ci jakoś źle, masz próby, trudności, zawierza jej wszystko. Żadne boczki, żadna tusza. Dzisiaj Boży Duch mnie rusza. Biegniemy, Bartek, na szczyt, nie ma rady. No Bartek, ostatni odpoczynek przed szczytem, który za nami. Mam nadzieję, że dojdziemy, ale trzeba jeszcze odpocząć, żeby to wejście dało nam jeszcze więcej satysfakcji. Dlatego dziś wieczorem, kochani, zapraszamy Was na transmisję live Adoracji Najświętszego Sakramentu, żebyśmy u stóp Pana Jezusa odpoczęli trochę, żebyśmy złapali siłę po to, żebyśmy mogli wejść na szczyt spotkania z Panem Jezusem w naszym codziennym życiu. Godzina dziewiętnasta na Facebooku. Zapraszamy na adorację Najświętszego Sakramentu live.
Mamy jeszcze dla Was bardzo takie szczególne zadanie plastyczne. Chcemy, abyście wykonali plakat, rysunek świętego Jana Pawła drugiego pod tytułem Jan Paweł drugi Człowiek Szczytów. I chcemy, żebyście go nam przesłali, czy to w komentarzach, czy to na naszego maila parafialnego, który zaraz się tutaj pojawi.
Kończymy naszą wędrówkę, trudy, codzienności. Pamiętajcie, że z Panem Bogiem jesteśmy w stanie przetrwać nawet największe trudności. A jutro widzimy się na szczycie.
Piękny świat przemierzasz pomaleńku. Nagle stop, jakiś mur, groźny cień. Ach, to strach, to wielka góra lęku. Ale ty nie bój się, tylko wierz. Jeśli taki gór nie da się przeskoczyć, jeśli taki gór obejść nie da się, no to góry do góry, dziecięca wiara, może nie w morze, porzucać zaraz. Góry do góry, może nie może się doczekać na wielkie plus.
Tam wielka góra złości, tam wielki ból, tam góra wątpliwości, wystarczy już. Na góry już się nie gap, powyżej spójrz, pomoc pochodzi z nieba. No to w góry, do góry, dziecięca wiara, wiara może, niech może, porzucać zaraz, porzucać góry, do góry, może, nie może się doczekać, nie może się doczekać. No to w góry, do góry, dziecięca wiara, może, niech może, porzucać zaraz, góry, do góry, może, nie może się doczekać na wielkie plus.